Niepowodzeniem zakończyło się kolejne starcie szczypiornistów wągrowieckiej Nielby z drużyną Śląsk Wrocław. Mecz rozegrano w wągrowieckiej hali imienia Edmunda Cieśli w ramach siódmej kolejki Superligi Mężczyzn. Niedzielne spotkanie dla obu ekip było bardzo ważne. Zgodnie z przewidywaniami rywalizacja w Wągrowcu przypominała istne pole bitwy. Mimo że nielbiści byli przed tym meczem faworytami, nie udało im się zainkasować dwóch punktów w spotkaniu ze Śląskiem. Do 20 minuty kibice byli świadkami zażartej wymiany ciosów. Sytuacja zmieniła się w 24 minucie. Wówczas podopieczni Piotra Przybeckiego grali w podwójnym osłabieniu. W odstępie raptem 40 sekund na ławkę kar powędrowali kolejno Maciej Ścigaj i Łukasz Białaszek. Nielba prowadziła do przerwy 12-11, jednak ostatecznie musiała uznać wyższość gości. Mecz zakończył się przegraną Nielby 24-27. Bohaterem meczu został zawodnik Śląska Arkadiusz Miszka, który rzucił 9 bramek. Najwięcej goli w drużynie Nielby zdobył Michał Tusz. Po tym spotkaniu Śląsk awansował na 9. miejsce, zaś Nielba zamyka tabelę. Do Wągrowca wraz z nową drużyną przyjechał były skrzydłowy Nielby Łukasz Białaszek, dla którego było to pierwsze spotkanie przed wągrowiecką publicznością już w barwach nowego zespołu. Panie Łukaszu, jest pan byłym zawodnikiem Nielby. Dzisiejszy mecz to pierwsze pana spotkanie rozegrane w innych barwach przed wągrowiecką publicznością. Co pan czuł podczas meczu?
Na pewno bardzo mile się tutaj czułem, kibice pamiętali, ciepło przywitali, na pewno jest to miłe. Trochę dziwnie, nie powiem, dlatego że 5 lat tutaj reprezentowałem barwy klubowe Nielby Wągrowiec. Znam tych ludzi, którzy przychodzą na mecze i prywatnie i tak, żeby tak powiem, z boiska, z hali, jak kibicują. No takie jest życie sportowca. Raz się gra tutaj, raz tam. Dzisiaj <laughs> akurat moim klubem jest Śląsk Wrocław. No i dla niego, dla tego klubu gram, więc ale sam powrót do Wągrowca <laughs> bardzo, bardzo miłe uczucie.
Ja mam do pana pytanie odnośnie meczu. Ten mecz był bardzo ważny dla jednej i drugiej drużyny. Tak naprawdę chodzi o utrzymanie w Ekstraklasie. Jak pan ocenia okiem zawodnika grę zarówno wągrowieckiej Nielby, jak i pana drużyny?
Ja troszeczkę wiem, jak Nielba gra, <laughs> dlatego że znam kolegów z parkietu. Wiem, że jest to Bardzo groźna drużyna, szczególnie u siebie jak graliśmy, to potrafiliśmy sprostać o wiele silniejszym rywalom, także ja osobiście uczulałem kolegów z Wrocławia, że to nie będzie łatwe spotkanie. Pomimo że na sparingach wygrywaliśmy z Nielbą, wygraliśmy dwa razy, ale liga to jest co innego i naprawdę zespół z Wągrowca, jeżeli taką siłą jest tutaj też publiczność, kibice. Jeżeli oni wspierają klub, to koledzy naprawdę mogą wspiąć się na wyżyny i zrobić niesamowite rzeczy.
O krótką ocenę meczu poprosiliśmy trenera Nielby Zbigniewa Markuszewskiego.
Przed meczem powiedział pan, że będzie to fajne widowisko. Niestety Nielba przegrała. Jak ocenia pan dzisiejszy mecz?
Czy widowisko chyba było dobre, bo to był mecz walki, dużo sytuacji i w obronie, i w ataku. Zagraliśmy bardzo agresywnie w obronie nareszcie z zespołem, z którym przegrywaliśmy bardzo wyraźnie w okresie przygotowawczym i tutaj dość długo prowadziliśmy wyrównaną walkę, a nawet prowadziliśmy jedną, dwiema bramkami. Niestety proste nasze błędy w ataku spowodowały łatwe bramki dla Śląska, które były dla nas już nie do odrobienia.
Czy pan uważa, że ten mecz był do wygrania? Można było go wygrać?
Uważam, że tak, bo pierwszą połowę powinniśmy wygrać dwiema, trzema bramkami, wygraliśmy jedną, a w drugiej połowie ponownie prowadziliśmy, mieliśmy szansę na powiększenie tej przewagi. Niestety, tak jak już mówiłem, zbyt proste błędy w ataku spowodowały naszą przegraną.
Po meczu odbyła się konferencja prasowa, w której udział wzięli obaj trenerzy oraz dziennikarze.
Może najpierw chyba dla obydwu drużyn był to bardzo ważny mecz, spotkanie. Myśmy, no wiadomo, przygotowywali się do niego dosyć intensywnie, dlatego że ostatnie wyniki nie napawały zbytnim optymizmem, pomimo tego, że przeciwnicy czasami byli też, powiedzmy, nie naszego kalibru, na dzień dzisiejszy oczywiście. Ten mecz w pierwszej połowie nie układał się zbytnio po naszej myśli, to znaczy popełniliśmy za dużo prostych błędów w ataku. To jeszcze nie było to, co chcemy grać z przodu. To było widać. Zbyt wolne rozpoczynanie akcji, nie było zmiany rytmu i to spowodowało, że Wągrowiec wyszedł zasłużenie na prowadzenie i w pewnym momencie wyglądało tak, że będziemy mieli większe kłopoty. Natomiast w drugiej połowie muszę przyznać, że chłopaki powalczyli dobrze w obronie, to znaczy włączyliśmy te najbardziej typowe zagrania wągrowieckiej drużyny i udało nam się odjechać na te 3-4 bramki. To pozwoliło na jakiś tam komfort psychiczny. Myślę, że bardzo dobry zawód na przykład w obronie i w ataku rozegrał Łukasz Jarowicz, który walczył z przodu i z tyłu i widać go było na boisku, ale tam można było jeszcze paru chłopców pochwalić.
No, przegraliśmy ten mecz, to już mówiłem wcześniej, popełniliśmy potężną ilość błędów. Śląsk rzucał bardzo łatwe bramki po naszych błędach, a my żeśmy bardzo długo pracowali, aby bramkę zdobyć. Zdawaliśmy sobie z tego sprawę, że Śląsk gra jego bardzo, bardzo twardo i stawia takie dość, dość mocne warunki przy naszych młodych, niedoświadczonych zawodnikach. To był problem w okresie przygotowawczym. Zdawaliśmy sobie z tego sprawę, że będzie tak samo i w tym meczu. Śląsk zagrał bardzo dobrze w obronie.
A my natomiast, wiedząc, co mamy grać, zagraliśmy zbyt prosto i zbyt łatwo traciliśmy piłki. I to była podstawa. Również w obronie, mimo tego, że graliśmy zdecydowanie lepiej niż w innych meczach, popełniliśmy takie dziecinne błędy, gdzie Śląsk rzucił nam 9 bramek z koła, gdzie no, to było bardzo czytelne zagrania, które mieliśmy, powiedzmy, no, mieliśmy rozpracowane, jak to będzie grane, natomiast nie potrafiliśmy się temu przeciwstawić. Czy atak nie zawodzi, to są po prostu takie nasze możliwości. Przy tych chłopakach, którzy mają po 23 lata maksymalnie, tak gramy. I to tutaj akurat rzucenie 23 bramek, gdzie powiedzmy te dwie bramki powinny być więcej rzucone, to jest szczyt naszych, uważam, możliwości. To nie jest źle. Jeżeli tak będzie dalej funkcjonowało i będziemy robili postępy, to będzie troszeczkę lepiej, ale na dzień dzisiejszy to są nasze możliwości.
Padły też pytania odnośnie kolejnych spotkań.
Teraz jest okres 3 tygodni przerwy związanej z reprezentacją, dlatego będziemy dopiero <laughs> od następnych dni zajmowali się następnym przeciwnikiem. Natomiast jeszcze wracając do meczu i do trenera, byliśmy też świadomi tego, że Wągrowiec potrafi zagrać bardzo dobre zawody w domu, przy publiczności, przy gorącej atmosferze. Przykładem tego był mecz z Lubinem, w którym moim zdaniem bardzo mądrze prowadzony zespół przez trenera wygrał z Lubinem praktycznie większą ilością bramek, prawda? Dlatego to nie był taki łatwy mecz dla nas, szczególnie w tej sytuacji, kiedy po ostatnich wynikach no, brakowało trochę pewności, szczególnie u naszych rozgrywających. I to było główne nasze zadanie, żeby ich przekonać po prostu do odważnej gry, podjęcia walki przede wszystkim i grania jako zespół. I myślę, że to się po części udało i dlatego wywieźliśmy dzisiaj te punkty.
Próbujemy szukać sparing partnerów, ale jest to poważny problem, ponieważ pierwsza liga jest w cyklu rozgrywek pucharowych i mistrzowskich, także na razie mamy problem. Mamy pewne porozumienia z niektórymi klubami, ale to jeszcze nie jest pewne.
Dzisiejsza przegrana Nielby zbiegła się z trzydniową przerwą w rozgrywkach. Jak zapowiada trener Markuszewski, nielbistów w tym okresie czeka ciężka praca.
Ciężka praca. Następny mecz bardzo trudny, gramy na wyjeździe z Puławami. Jest to przeciwnik, który na pewno jest bardzo trudny. Też ma dopiero 2 punkty, a rzeczywiście wzmocnienia w tym zespole są chyba największe w polskiej lidze. Także będzie nam bardzo ciężko, ale jestem przekonany, że do tego meczu się przygotujemy dobrze. Natomiast czy sprostamy sile fizycznej, bo to jest nasz największy problem w lidze.
Kolejny mecz Nielba rozegra na wyjeździe, a przeciwnikiem będzie drużyna Azoty Puławy. Mecz rozegrany zostanie 8 listopada.
Trzeba ciężko pracować, żeby zrobić postęp. Jak widzicie, zespół jest przygotowany na 60 minut walki w swoim stylu, a braków jest bardzo dużo, także trzeba pracować bardzo ciężko, żeby te braki nadrobić.